Markowska potwierdziła szczęśliwe doniesienia. I to tuż po rocznicy. Lato powoli dobiega końca, a to z kolei sprawia, że wiele osób decyduje się na zawodowe podsumowanie minionych miesięcy. Wśród nich jest Patrycja Markowska, która opublikowała w sieci serię zdjęć z wymownym podpisem. Wygląda na to, że piosenkarka ma powody do radości. Nawet o tym nie marzyła. Patrycja Markowska nie kryje radości. Kilka dni temu Patrycja Markowska wywołała ogromne poruszenie. Wszystko przez radosny komunikat, który ukazał się w jej mediach społecznościowych. 4 września 2024 roku miał miejsce jeden z najpiękniejszych dni w moim życiu. Z dala od zgiełku miasta, w najbliższym gronie, z muzykowaniem naszym, taty i Piotra Karpieni, w otoczeniu lasów i jezior, z rejsem żywcem wyciągniętym z filmu Rejs, przeżyliśmy z Tomkiem coś bardzo wyjątkowego. Minął rok, a ja z każdym dniem jestem coraz bardziej ciekawa mojego męża i coraz bardziej w nim zakochana. Pamiętajcie, że wszyscy jesteśmy cenni i że wszyscy zasługujemy na miłość, nawet jeśli czasem o tym zapominamy, pisała, nie kryjąc szczęścia. Szczególne słowa artystka skierowała także do ukochanego męża. Patrycja Markowska znienacka potwierdziła doniesienia. Dziękuję Ci, Tomek, za to, że jesteś. To, co od Ciebie dostaję, jest trudne do opisania słowami, jest to między innymi wielkie wsparcie na każdej płaszczyźnie i morze inspiracji. Jestem z Ciebie bardzo dumna, kochanie, podsumowała. Wielka radość w domu Patrycji Markowskiej. I to tuż po rocznicy. Teraz gwiazda znowu ma powody do radości. Wszystko za sprawą krótkiego, ale efektownego podsumowania minionego sezonu koncertowego. Okazuje się, że zdecydowanie jest co świętować. Uradowana Patrycja Markowska przekazała szczęśliwe wieści. A jednak nie mogliśmy sobie lepiej wymarzyć końcówki lata i koncertów plenerowych. Warszawa, dzielnica Bielany, dziękujemy, ogłosiła. Pod postem piosenkarki od razu zaroiło się od komentarzy. Fani nie kryli zachwytu. Mam nadzieję, że będzie tak również w listopadzie. Rewelacyjny koncert, doskonałe zakończenie lata, to my dziękujemy, widzimy się na trasie, pisali.